W filmiku pokażę, jak sprawdzić responsywność strony internetowej. Do tego użyjemy przeglądarki Google Chrome, dlatego że Google Chrome posiada wbudowane narzędzie do sprawdzania responsywności strony. Narzędzie to znajduje się w narzędziach deweloperskich. A więc otwieramy narzędzia deweloperskie, klikamy tą ikonkę i teraz możemy dowolnie zmniejszać oraz zwiększać szerokość oraz wysokość strony internetowej. Zobaczymy, że przy zmienianiu szerokości nagłówek nieco się zmienia. Na przykład te linki zmieniają się do ikonki. Właśnie tu. W miarę jak szerokość staje się mniejsza, niektóre elementy znikają całkowicie. Na przykład podmenu znika całkowicie w tym wypadku. Teraz się pojawia. Tak więc nie potrzeba dostępu do urządzeń różnej wielkości. Wystarczy, że mamy dostęp do przeglądarki Google i do szerokiego ekranu i możemy sprawdzić responsywność strony internetowej bez problemu. Dziękuję za uwagę.